W tym roku pogoda nie sprzyjała pszczelarzom. W zeszłym tygodniu mieliśmy temperatury sięgające trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni, kwitła wówczas lipa. Pszczoły z uwagi na to nie były w stanie ograniczyć i zredukować zawartości wody w miodzie. Klient przywiózł nam miód. Średnia zawartość wody w tym miodzie to jest około dwadzieścia procent. Jest go sporo, bo przywiózł nam około czterystu litrów, w związku z tym w lutym, w marcu, kiedy będzie jeszcze sprzedawał, no to jest duża możliwość, że ten miód, e, sfermentuje. Dlatego dzisiaj za pomocą maszyny AquaBeeTech zredukujemy zawartość tego miodu do osiemnastu procent. W maszynie mamy aktualnie pięćdziesiąt litrów miodu. W związku z tym tutaj każde pół litry wody ukapane do tej butelki to będzie redukcja mniej więcej o jeden procent. Więc dążymy do tego, żeby z tej maszyny ukapało, e, jeden litr miodu i wody. W związku z tym będziemy mieć redukcję na poziomie dwóch procent. Załączamy maszynę, ustawiamy opcję suszenie. Po zamknięciu pokrywy tutaj mieszadła specjalnie zaprojektowane będą się poruszały i rozprowadzały miód po całej swojej powierzchni. Uruchamiamy osuszacz powietrza i zakładamy rury, dzięki czemu maszyna działa w obiegu zamkniętym. Dla małych pasiek mamy maszyny pięćdziesięciolitrowe, natomiast dla dużej pasieki mamy, pasie-, mamy maszynę studziedziesięciolitrową. W następnym filmie pokażemy Państwu efekty pracy maszyny.